Z powodów korków musieliśmy troszeczkę dłużej jechać. Z nami są dzisiaj selekcjoner reprezentacji Polski pan Michał Probierz oraz kapitan Piotr Zieliński. W pierwszej części bardzo prosimy o kierowanie pytań wyłącznie do zawodnika. Proszę, Łukasz. Do you have a microphones? Okay.
Witam cię serdecznie, Piotrek. Miło cię widzieć jako kapitana też reprezentacji Polski. George Patton powiedział jedną rzecz. Jestem żołnierzem, nieważne gdzie, będę walczył i muszę wygrywać. Czy tak jest trochę też z piłkarzami? To znaczy po prostu macie swoje zadanie do zrobienia i też tę opaskę, którą będziesz teraz dzierżył, traktujesz jako zadanie, które musisz wykonać. To pierwsze pytanie i za chwilkę drugie.
Tak, dzień dobry, witam wszystkich. Na pewno jest to ogromne wyróżnienie móc pełnić funkcję kapitana reprezentacji Polski. Olbrzymia odpowiedzialność wobec zawodników, sztabu, wszystkich kibiców. I zrobię wszystko, żebyśmy osiągali jak najlepsze rezultaty, żebyśmy dali dużo radości naszym kibicom i żebyśmy wygrywali mecze.
Na absencję Lewego, na to, co się wydarzyło. Czy rzeczywiście był jakiś kwas między wami a nim, czy też po prostu zostawiasz tę decyzję Lewemu, to, że tak się zachował przy odebraniu opaski? Jak ty na to patrzysz jako jeden z najbardziej doświadczonych piłkarzy? I czy tak powinien się zachowywać kapitan?
Nie będę się odnosił do decyzji, jaką podjął. Wiemy, jakim jest zawodnikiem. Wybitny piłkarz. Na pewno nie jest to... Jak? <laughs> Nie, nie. Jest to wybitny piłkarz i nie ma to tutaj co dywagować. Decyzję trener podjął, ja ją szanuję z wielkim, z ogromnym wyróżnieniem i zobaczymy, co przyniesie przyszłość. Ja chcę spełnić tą funkcję jak najlepiej tylko potrafię.
Proszę, Jacek.
Jacek Kurowski. Piotr, jaka była twoja pierwsza myśl, kiedy wydarzyło się to, co się wydarzyło? Selekcjoner ogłasza, że ty będziesz kapitanem, a chwilę później Robert Lewandowski oznajmia, że nie będzie grał w reprezentacji narodowej, dopóki selekcjonerem jest Michał Probierz. Twoja pierwsza myśl, to jest moje pierwsze pytanie.
Na reprezentacji przyjeżdżają zawodnicy, którzy chcą reprezentować kraj. Ja mogę powiedzieć, że jest to najważniejsza drużyna, w jakiej gram. Robię dla niej wszystko i do tego tak podchodzę. No, tutaj każdy podchodzi na swój sposób do tej decyzji.
Druga rzecz to pytanie o zespół. Mamy jutro mecz bardzo ważny w eliminacjach Mistrzostw Świata. Jak zespół zareagował? Jak zareagowali twoi koledzy? Bo nie uwierzę, jeśli powiesz, że o tym nie rozmawialiście, skoro my w zasadzie od wczorajszego wieczora rozmawiamy o tym niemal wyłącznie. Więc co ty możesz powiedzieć o reakcji zespołu?
Teraz liczy się dobro drużyny i skupiamy się na tym, żeby jak najlepiej przygotować się do jutrzejszego spotkania. Wiemy, jak ono jest ważne dla nas i na tym się skupiamy.
Piotr, ja za długo jestem dziennikarzem, żeby nie znać tej formuły, którą właśnie wypowiedziałeś. Proszę powiedz coś więcej, bo przed tak ważnym meczem taki wstrząs nie może zostać bez reakcji, bez echa.
Ja już powiedziałem, liczy się dobro drużyny i skupiamy się na tym, co jest najważniejsze, czyli wygrać jutrzejszy mecz i tyle w tym temacie.
Dobra, to jeszcze jest ostatnie pytanie. Czy tak sobie wyobrażałeś swoje setne spotkanie w reprezentacji Polski, właśnie w takiej atmosferze?
Czy jak sobie wyobrażałem? Wyobrażam sobie, że zwycięską i mam nadzieję, że tak się stanie jutro, jeżeli będzie dane mi zagrać, bo też nie wiadomo, jak się dzisiaj będę czuł, ale zrobię wszystko, żeby ten setny mecz był przede wszystkim zwycięski dla naszej drużyny.
Proszę, Dawid?
Dawid Dobrasz, portal Meczyki. Piotrze, gratuluję z okazji, że jesteś kapitanem i mam pierwsze pytanie, czy rozmawiałeś z Robertem Lewandowskim, czy do ciebie zadzwonił po tej nominacji, czy w ogóle mieliście jakiś kontakt?
Dziękuję bardzo. Nie mieliśmy okazji rozmawiać.
Co twoim zdaniem jest najważniejsze teraz w roli kapitana w takiej sytuacji? Czy ty uważasz, że zespół jest rozbity, scementowany może tą decyzją, czy masz jakieś pierwsze takie wrażenia tego, jak zostałeś kapitanem, jak właśnie zostało to odebrane przez zespół, bo to nas bardzo ciekawi. Dziękuję.
No, najważniejsze, tak jak już wspomniałem, jest dobro drużyny. Tutaj wszyscy wiemy, jaki jest cel naszej reprezentacji tutaj po przyjeździe do Finlandii i na tym się skupiamy. Każdy musi dać siebie maksa, żebyśmy zdobyli 3 punkty i umocnili swoją pozycję w tabeli.
Łukasz Wójcik, TVN24. Piotr, to doprecyzowując, dopytując ciebie, a chciałbyś z Robertem porozmawiać? Nie wiem, czy w cztery oczy, czy szerzej w szerszym gronie zawodników, tak żeby może trochę wypuścić powietrze, żeby tę atmosferę oczyścić, żeby wyjaśnić sobie parę rzeczy, no bo nawiązuję też do tego, no nie tak wszyscy się zgodzimy, chyba powinno to.
Nie będę miał z tym problemu, także jeżeli do takiego spotkania czy rozmowy ma dojść, to jak najbardziej jestem na to otwarty, ale wiemy doskonale, że jutro jest bardzo ważny mecz i jeżeli do takiej rozmowy ma dojść, to oczywiście po tym spotkaniu.
Przemek, tak? Czyjeś pytanie? Już okej. Proszę, Konrad.
Konrad Ferszter, Sport.pl. Piotrze, ja mam takie pytanie, czy ty jako zawodnik, wy jako drużyna mieliście, nie wiem, po piątku, może w sobotę poczucie, że ta zmiana kapitana w reprezentacji Polski jest potrzebna? Czuliście, że taka decyzja powinna zapaść ze strony selekcjonera? Dziękuję.
Tutaj już pozostawię to odpowiedź trenerowi. No, jest szefem, jest bossem, on podejmuje decyzję i rozmawialiśmy. Powiedział, że chce, żebym został kapitanem. To jest naprawdę wielki zaszczyt i nie odmawia się takiej funkcji i chcę ją spełnić jak najlepiej.
Proszę, Tomek.
Dzień dobry, Piotr, Tomasz Brożek, Interia. Chciałem zapytać, wybiegając trochę w przyszłość, wiemy, że ta deklaracja Roberta Lewandowskiego nie jest wiążąca na tyle, że nie jest to ostateczne wypisanie się z reprezentacji. Czy ty jako przedstawiciel całej grupy wyobrażasz sobie, że Robert Lewandowski wróci do gry reprezentacji i przyjmiecie go z otwartymi ramionami, czy wczoraj coś pękło na linii Robert-drużyna?
Tak jak już wcześniej wspomniałem, na reprezentację przyjeżdżają zawodnicy, którzy chcą oddać serce za kraj, za tą reprezentację i ja jestem tą osobą, że zawsze z wielką radością tutaj przyjeżdżam i to się nie zmieni.
Proszę, Filip.
Filip Jastrzębski, Jedynka, Polskie Radio. Pozwolę sobie na chwilę zmienić temat i przejść do jutrzejszego spotkania, o którym w ogóle się nie mówi. Gdybyś mógł powiedzieć, z jakim nastawieniem wychodzicie na drużynę Finlandii, jak ją traktujecie? Czy to jest drużyna, której bliżej do Mołdawii, Litwy, Malty, czy jednak bliżej reprezentacji Polski?
Jest to na pewno bardzo ciekawa reprezentacja. Przegrywając ten ostatni mecz z Holendrami, pokazali kilka momenty bardzo dobrej gry. Już stracili dwa razy punkty, także jutrzejszy mecz będzie dla nich bardzo ważny, ale my jesteśmy na tyle dobrze przygotowani, że w jutrzejszym meczu pokażemy, na co nas stać i będziemy chcieli wygrać to spotkanie.
Przemek Ofiara, Super Expressu. Cześć Piotrek. Chciałem doprecyzować jedno z wcześniejszych pytań o to, jak zareagujecie, kiedy zmieni się selekcjoner, tak jak powiedział, napisał Robert Lewandowski i on mógłby do tej reprezentacji wrócić. Czy wy przyjmiecie go z otwartymi ramionami, czy czekacie na taki powrót Roberta Lewandowskiego? I drugie pytanie, jakim kapitanem z twojej perspektywy był Robert Lewandowski, z perspektywy kolegi z zespołu?
No to myślę, że będzie czas, żeby o tym poopowiadać, porozmawiać, ale nie widzę, żeby to był odpowiedni moment na to. Skupiamy się na tym jutrzejszym spotkaniu z reprezentacją Finlandii i chcemy to spotkanie wygrać.
Proszę jeszcze Jacek, chciałeś coś dopytać?
To ja mam jeszcze dwa pytania. Piotr, no teraz będzie już dotyczące ciebie, twojego stanu zdrowia. Wiadomo, rozmawialiśmy przed pierwszym meczem, mówiłeś, że czujesz się dobrze, a jednak w meczu z Mołdawią nie zagrałeś, więc pytam, na ile czujesz się teraz przed meczem z Finlandią?
No dzisiaj będzie to kluczowy, kluczowy trening. Wczoraj już po części indywidualnie byłem na boisku, czułem się dobrze, także dzisiaj kolejny step i chcę wystąpić w całym treningu z drużyną. A zobaczymy, jak będzie, jak łydka zareaguje i mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze i będę mógł pomóc jutro w meczu.
Słuchaj, niezależnie, oczywiście życzę ci zdrowia, żeby się to udało, żebyś zagrał jutro od pierwszej minuty, ale niezależnie od tego, co miałoby się wydarzyć, no bierzesz rzeczywiście odpowiedzialność w tej chwili też za zespół, jako kapitan, nominowany, mianowany kapitan. Czy ty masz w głowie, co chcesz powiedzieć kolegom przed rozpoczęciem tego spotkania? Czy sobie to już układasz? Ewentualnie co możesz nam powiedzieć na ten temat?
No mam jeszcze trochę czasu do tego spotkania i na pewno coś sobie w głowie ułożę i przekażę drużynie przed samym spotkaniem.
Czy mam jeszcze jakieś pytania do Piotra? Jeśli nie, to bardzo dziękujemy, Piotr, za udział w tej części konferencji. A, jeszcze Łukasz, tak? A nie, to już drugi. Więc Piotr, dziękujemy.
Dobra.
Ale zanim pytania, najpierw trener chciał coś przekazać.
Najpierw ja parę słów takich ten.
Oczywiście.
Witam serdecznie wszystkich. Najpierw to chciałbym bardzo podziękować GKS-owi Katowice, który nas ugościł i mieliśmy fantastyczne warunki do przygotowania się do tego meczu. Na pewno zrobiliśmy wszystko, żeby odpowiednio tutaj się nastawić. Jeżeli teraz chronologicznie, wracając do tematu Roberta, jeżeli była sytuacja ze zgrupowaniem, to rzeczywiście dogadaliśmy się, jeżeli chodzi o przyjazd, że nie przyjedzie na to zgrupowanie. Dopiero w środę 4 czerwca dowiedziałem się, że Robert przyjedzie do Grosika w godzinach wieczornych na pożegnanie, także akurat wcześniej tej sytuacji nie wiedziałem. Jeżeli chodzi o analizę, to po meczu z Mołdawią, po rozmowie z wieloma zawodnikami, po rozmowie z członkami sztabu, miałem dzień do przemyślenia i do podjęcia decyzji i tak po tej analizie doszedłem do wniosku, że nastąpi zmiana kapitana w naszej reprezentacji. Czas i miejsce, w jakim to się podejmuje, jest to zawsze bardzo trudne, w szczególności, że jest to wybitny zawodnik, któremu nigdy nikt nie zabierze tego, co ma, bo jest wspaniałym zawodnikiem, ale tutaj akurat uznałem, że jest to dobry moment na to, żeby zmienić kapitana. Jeżeli chodzi o samo później przejście do rozmowy, nie było możliwości z Robertem inaczej, dlatego rozmawiałem przez telefon i to rzeczywiście było, jeżeli chodzi o dzień wczorajszy. I chciałem powiedzieć, że teraz posługujemy się czasem fińskim, żeby było jasne. I po przylocie tutaj do Finlandii, do Helsinek o 20:45 spotkałem się z Piotrkiem Zielińskim i porozmawiałem na temat tego, czy jak on odbierze, jeżeli chodzi o opaskę kapitańską i w jaki sposób on to przejmie. Nasza rozmowa trwała trochę, trochę porozmawialiśmy. Później o godzinie 21:16 zadzwoniłem do Roberta i z Robertem porozmawiałem chwilę, przekazałem mu informację, że ze względu na to, że uważam, że coś powinniśmy zmienić w tej drużynie, uważam, że lepszym kapitanem na dzień dzisiejszy byłby Piotrek Zieliński. Odpowiedź Roberta była, że opaska kapitańska nic nie znaczy i generalnie w tym zespole to nic nie zmieni. Także mówię, że z jego perspektywy może tak to wydaje, z mojej uważam, że bardzo dużo to zmieni i dlatego postanowiłem, że zostanie Piotrek. Po rozmowie z Piotrkiem wezwałem go później do siebie na spotkanie drugi raz. Porozmawialiśmy, przekazałem mu informację, że w tym czasie już Robert wie i on zostanie kapitanem. Porozmawialiśmy, przekazałem informację prezesowi Kuleszy, że podjąłem taką decyzję i żeby wiedział, że przed tym jak dowie się cały sztab i dowiedzą się wszyscy ludzie, tak samo media. Następnie na 21:50 mieliśmy zebranie wszystkich członków sztabu reprezentacji i wszystkich zawodników. Przekazałem informację dlatego, że Piotrek zostaje nowym kapitanem i tutaj zespół mu pogratulował. Piotrek przemówił bardzo fajną mowę i utwierdziło mnie w tym, że możemy iść w dobrym kierunku i to wierzę, że tak będzie. Wracając do pokoju, bo akurat nie miałem telefonu ze sobą, zobaczyłem, że dzwonił do mnie Robert Lewandowski i jeszcze oddzwoniłem do Roberta o 21:59 i spytałem, co się stało i Robert przekazał mi, że chciałby, żeby on sam zrezygnował z tej opaski kapitana, żeby podać taką informację. Przekazałem mu, że akurat tego nie zrobię, bo to jest moja decyzja i taką podjęliśmy. Jeżeli chodzi o czas, jaki miał Robert, to jest ponad godzinę na to, bo żeby o tym wiedzieć, dlatego nie było to jakoś też zrobione. Uważam, że w danym momencie była to najlepsza decyzja. Chciałem bardzo podziękować Robertowi, jeżeli później dowiedziałem się z mediów, że Zrezygnował z gry w reprezentacji. Jest to wybitny zawodnik, którego bardzo cenię i nikt mu nie zamykał drzwi, bo akurat ja nie było żadnej rozmowy o tym, że rezygnuje z gry z kadry. Dowiedziałem się to poprzez media społecznościowe, ale życzę mu powodzenia, bo dla mnie reprezentacja jest najważniejsza i nie czy jest trener Nawałka, czy jest trener Fornalik, czy jest trener Michniewicz, czy jest trener Probierz. Dla mnie liczy się dobro zespołu i zdaję sobie sprawę z odpowiedzialności tej decyzji i wierzę, że to pomoże zespołowi, a życie piłkarskie pisze różne scenariusze, także to jeżeli z mojej strony.
Panie trenerze, dzień dobry. Łukasz Ciona w Polsce 24 i kanał Cioną po oczach. Ja mam dwa pytania. Pierwsze, oczywiście oba są od kibiców tak naprawdę, bo jestem tylko skromnym przekaźnikiem z Bielawy, ogólnie kibiców. Panie trenerze, Jan Paweł II mówił tak, że Polska jest jak matka, która bardzo wiele wycierpiała, więc trzeba ją kochać szczególnie. I w związku z tym zapytam, czy nie znalazłem nigdzie polskiej flagi, żeby tutaj postawić koło pana trenera, niestety w Helsinkach. Zapytam, czy takie pojednanie piłkarskie jest mimo wszystko możliwe między wami. Ja trochę tak wywnioskowałem ze słów pana trenera, że tak, pomimo tej deklaracji Roberta, pewnie gdzieś w gniewie, gdzieś w jakichś złych emocjach. Jest takie pojednanie możliwe piłkarskie?
To nie jest ani w złych emocjach, ani w żaden sposób. Trzeba pamiętać, że to jest dobro reprezentacji i to, co podkreślam, ja zdaję sobie sprawę z tego, że podjąłem bardzo trudną decyzję wobec wyśmienitego zawodnika, wobec zawodnika, który osiągnął najwięcej, ale życie piłkarskie jest takie, że trzeba też drugiej strony popatrzeć i dobra tego, co jest dla zespołu. Uważam, że dla dobra zespołu dzisiaj i dla tego, co tutaj robimy, jest to dobra decyzja, a jeżeli chodzi o pojednanie, ja zawsze jestem otwartym człowiekiem, ja nigdy się na nikogo nie gniewam i są sytuacje w życiu, że człowiek się obraża i za chwilę przechodzi. W piłce nie można się obrażać, tak jak w życiu. Ja uważam, że jest to naturalna kolej rzeczy i zawsze wszystko w piłce jest możliwe.
Panie trenerze, i druga rzecz, no bo o to prosili też kibice, żeby zweryfikować informację, czy rzeczywiście takie napięcie między wami narastało. Tam była sytuacja, kwestia tej piosenki Sylwii Grzeszczak, że on niby to puścił, że kadra idzie powoli do przodu, tak, w małych rzeczach, a on to puścił jakby złośliwie i że trener się zdenerwował na to. To prawda, czy to kaczka dziennikarska?
Każdy ma swój gust. No akurat leciała też piosenka Republiki, gdzie są moi przyjaciele. No i to jakby tak patrzeć na to, no to można by było dużo. No, ja akurat lubię muzykę i też mam ją w swoich ulubionych utworach.
Dzień dobry, Dawid Dobrasz, portal Meczyki. Mówi pan, panie trenerze, że ta decyzja była dla dobra zespołu, ale mówimy o legendzie polskiej piłki, tak? 158 meczów, 85 goli. Czy naprawdę nie dało się tego załatwić w cztery oczy, po zgrupowaniu, Bo tak po prostu my to odbieramy jako brak szacunku dla legendy polskiej piłki, że pan tak ważną informację przekazuje przez telefon.
No wręcz przeciwnie, ja uważam, że to jest normalne, że się rozmawia i w dobie dzisiejszej to rozmowy telefoniczne są naturalne i to jest, ja na pewno szanuję go bardzo i to, co podkreśliłem, jest wybitnym zawodnikiem i broń Boże, w żaden sposób nikogo nie chciałem, jak ktoś jest urażony, ale nie uraziłem, bo uważam, że w danym momencie potrzebuje ta reprezentacja tego dzisiaj i dlatego też 2 dni przed meczem rozmawialiśmy wieczorem, a nie dzisiaj, dlatego że się koncentrujemy na tym spotkaniu, chcemy to spotkanie wygrać i wierzę, że Piotrek Zieliński będzie bardzo dobrym kapitanem, poniesie tą drużynę jeszcze dalej, że z tą drużyną osiągniemy wiele i ja wierzę w tą drużynę i podjąłem tę decyzję tylko i wyłącznie dla drużyny.
Pan nic dziwnego. A pan chciałby być zwolniony przez telefon?
To już mnie nieraz w życiu zwalniali, nieraz mnie zatrudniali, nieraz mnie zwalniali. Takie jest życie trenera, takie jest życie człowieka. W jakiejkolwiek dziedzinie pracuję, jak zazwyczaj zawsze jak mam, to nie mam problemów z rozmową z każdym, rozmawiam jak można.
A co było dla pana takie kluczowe pomiędzy tym, jak się spotkaliście na ławce, a tym, żeby podjąć tą decyzję? Czy coś było takiego, jakiś czynnik, że przeważył tą decyzję?
Ale nie, no to nie rozumiem z tym spotkaniem na ławce, bo
No bo tam się widzieliście, zakładam, że jeszcze mogliście porozmawiać, tak?
jak ktoś zauważył, to nie wiem, czy ktoś czujnie zauważył, jaka była sytuacja, to Roberta zaprosiłem do tego, żeby stanął z nami i to jest całość tego wszystkiego.
Dziękuję.
Nie wyobrażałem sobie, żeby członek reprezentacji, który jest dobro i kibiców, którzy są, stał z boku. Dlatego go wziąłem do nas, do ławki i uważam, że dobro naszej reprezentacji jest najważniejsze i to jest dla mnie najważniejsze. Jeszcze raz podkreślę, że ta reprezentacja to nie jest Adama Nawałki, ta reprezentacja nie jest Czesia Michniewicza, nie jest Waldka Fornalika, Michała Probierza. Ta reprezentacja jest wszystkich Polaków i wierzę, że to jest kolejny krok do tego, że będzie ta drużyna jeszcze silniejsza i wierzę w Piotrka Zielińskiego jako kapitana i wierzę, że zrobimy dobry, dobry wynik.
Jacek Kurowski, panie trenerze, <clears throat> ja chciałem zapytać, czy ta decyzja o odebraniu opaski kapitańskiej kiełkowała w panu wcześniej już? Czy pan o tym myślał wcześniej? Bo jakoś wierzyć mi się nie chce, że między poniedziałkową konferencją prasową, kiedy mówił pan ze zrozumieniem, że Robert musi odpocząć, że wszystko jest załatwione i tak dalej, do momentu podjęcia w niedzielę wieczorem tej decyzji, że to jest tylko kilka dni, że wtedy pan podjął tę decyzję. Czy to wydarzyło się wcześniej, czy należy spodziewać się między piątkowym meczem z Mołdawią a niedzielnym przylotem do Helsinek, że wtedy wydarzyło się coś takiego, co przeważyło, że podejmuje pan taką, a nie inną decyzję? To jest moje pierwsze pytanie.
To, co powiedziałem wcześniej, że rozmawiałem z wieloma zawodnikami, z wieloma ludźmi ze sztabu i to dla mnie też było bardzo istotne wokół tego wszystkiego, co się toczy i decyzję taką, to co powiedziałem, przemyślałem, jeżeli chodzi Lecąc tutaj, jeżeli wcześniej też, dzień wcześniej, gdzie miałem dzień na to, żeby przemyśleć pewne sprawy i jeszcze też porozmawiać, dlatego taką decyzję podjąłem, bo uważam, że w tym terminie ona była najlepsza dla drużyny. Zawsze robię wszystko dla drużyny, którą prowadziłem, czy to jest klubowa, czy reprezentacyjna, a dzisiaj w reprezentacji zdaję sobie sprawę z trudności tej decyzji, zdaję sobie sprawę, jak to było trudne, ale uważam, że dla reprezentacji jest to na dzień dzisiejszy najlepsza decyzja.
Nie mógł pan poczekać do momentu po meczu? Przecież było jasne, że będą 3 miesiące do kolejnego spotkania. Mógł się pan rzeczywiście spotkać tutaj, o co pytał Dawid, z Robertem osobiście, indywidualnie. Nie mógł pan poczekać tych kilku dni jeszcze?
To ja to co powiedziałem, że biorę też odpowiedzialność pełną za tą decyzję i uważam, że ta decyzja, ten moment i ten czas jest najlepszy dla drużyny i patrzę tylko i wyłącznie dla drużyny i dla to, żeby kibice tą reprezentację wspierali. Jeszcze raz podkreślę to, co powiedziałem wcześniej, że szanuję Roberta, jest to wybitna postać piłkarska, nikt mu nie odbiera tutaj możliwości, bo to zawsze w kadrze można wrócić, ale dla mnie najważniejsze jest dobro zespołu, to co przygotowujemy się do jutrzejszego meczu.
Tak, rzeczywiście mówi pan o dobru zespołu. Ja chciałem zapytać, czy ten zespół pana zdaniem w tej chwili potrzebuje takiego szoku, takiej terapii szokowej? Bo to właśnie w tej chwili przeżywa, jak rozumiem, patrząc z zewnątrz na to. Nie sądzę, by piłkarze byli przygotowani na taką sytuację.
Dlatego zawsze, zawsze z boku jest inaczej. Dlatego podkreślę, że rozmawiałem z zawodnikami, rozmawiałem z członkami sztabu dotyczącej tej osoby i taką decyzję podjąłem ze względu na to, że uważam, że w tym czasie ona jest dobra.
Proszę, Przemek.
Dzień dobry, panie trenerze, Przemysław Langier, Interia.pl. To ja chciałem usłyszeć od pana, co pan tak naprawdę usłyszał od tych piłkarzy, skoro pchnęło to pana w tym kierunku, że teraz akurat ta zmiana jest konieczna i nie można poczekać już do po meczu z Finlandią, bo i tak wiemy, że przecież na mecz z Finlandią bez ogłaszania światu, że Robert Lewandowski na stałe stracił opaskę, mógł wyprowadzić jako kapitan ten zespół Piotr Zieliński.
Ale to, co powiedziałem tutaj, że tak uważam, że rozmawiałem z wieloma osobami i to, co podkreślę, robię to tylko i wyłącznie dla dobra zespołu.
Nie wiem, czy słychać. Pytam o to, co pan usłyszał od tych zawodników, z którymi pan rozmawiał, że pchnęło pana akurat teraz właśnie w tym kierunku, że to jest najlepsza decyzja tu i teraz.
No wie pan, trudno też komentować i to w jaki sposób, co usłyszałem. Jeszcze raz podkreślę, że dla mnie liczy się tylko i wyłącznie dobro reprezentacji Polski i jako trener robię wszystko, żeby ta reprezentacja Polski grała jak najlepiej.
A zaskoczyła pana reakcja Roberta Lewandowskiego? Czy brał ją pan pod uwagę, że po informacji o opasce Robert zrezygnuje z reprezentacji?
Szanuję jego decyzję, taką podjął i dowiedziałem się przez media społecznościowe i akurat no takie jest życie, no każdy ma jakąś swoją drogę. No. Trzeba to zrozumieć i po prostu dowiedziałem się i tyle. No.
A tak jeszcze konkretnie zapytam na koniec, czy pan planuje jakieś działania w związku z tą sytuacją? Nie wiem, kiedy emocje opadną, jakiś kontakt z Robertem Lewandowskim, albo oczekuje pan kontaktu od Roberta Lewandowskiego, że porozmawiacie, że ta droga nie jest zamknięta i czy planuje pan we wrześniu, wiem, że troszkę czasu jest, ale mimo wszystko spytam, wysłać powołanie do Roberta Lewandowskiego i zobaczyć, co się z tym stanie?
Ale to jest to, co panu powiedziałem wcześniej tutaj państwu, że ja akurat to nie moja decyzja, także to też trudno mi z nią polemizować i trudno czym Robert się kierował. No ta informacja się ukazała chyba 20 minut po informacji, która była, także trudno mi ocenić. Ja nigdy nie zamykam przed nikim. Dla mnie, jeżeli dobro reprezentacji jest najważniejsze, to można się z wszystkim dogadać i wszystko zrobić, także to uważam, że to nie ma żadnego problemu, ale na dzień dzisiejszy dla dobra reprezentacji zrobiłem wszystko, żebyśmy tutaj wygrali jutrzejszy mecz i przystępowali dalej z kompletem punktów do następnych meczów.
Czyli tak konkretnie tak nie. Widzi pan możliwość spotkania z Robertem Lewandowskim, porozmawiania o jego przyszłości w reprezentacji?
Ale ja tu już powiedziałem też wcześniej, że dla mnie nigdy nie jest problemem z nikim rozmawiać. Nieraz z ludźmi gdzieś możemy mieć inne zdanie, możemy się popatrzeć. Jeżeli jest chęć i wola dwóch stron, to zawsze się można dogadać, nie ma z tym najmniejszych problemów.
Jarosław Tomczyk, Tygodnik Piłka Nożna. Panie trenerze, czy gdyby, podrążę troszeczkę inaczej, czy gdyby Robert nie przyjechał w piątek i nie zrobił tej, jak nazwał, niespodzianki Kamilowi Grosickiemu na jego pożegnaniu, myśli pan, że też by wczoraj podjął taką, a nie inną decyzję, jeżeli chodzi o zmianę kapitana?
Wie pan co, to trudno w przyszłości grzebać. No, jest taki moment, że po meczach rozmawiałem z zawodnikami, rozmawiałem ze sztabem i dla dobra reprezentacji podjąłem taką decyzję.
Łukasz Wójcik, TVN24. Panie trenerze, bardzo ogólnie pan odpowiada na to najważniejsze pytanie, które zadajemy, czyli dlaczego, więc ja zapytam jeszcze bardziej wprost, czy to jest tak, że od tej części sztabu, czy części zawodników, o których pan wspomina, usłyszał pan, że tak będzie lepiej, czy to oni zasugerowali zmianę kapitana i wtedy pan tę decyzję podjął. I gdyby mógł pan nieco więcej powiedzieć o samej rozmowie telefonicznej z Robertem. Powiedział pan, Robert powiedział, opaska kapitana nic nie znaczy i nic to nie zmieni. Czy to były jego jedyne słowa, czy mieli panowie okazję wymienić jednak kilka zdań, nie wiem, ścierać się na argumenty?
No, chwilę rozmawialiśmy i to normalne, że się rozmawia, ale w momencie, gdy rozmawialiśmy, usłyszałem takie słowa, to zdaję sobie sprawę, że może być zdenerwowany ktoś i może to inaczej odbierać, ale uważam, że w momencie, w którym mu przekazałem tą informację, powiedziałem, że dla mnie będzie najlepiej, jeżeli zmienimy kapitana, zostanie nim Piotrek i taką decyzję podjąłem.
Przemku, chęć zadania pytania aktualna? Tak, prosimy.
Dwa ostatnie pytania, już musimy na trening uciekać za chwileczkę. Przemek i Dawid.
Przemek Ofiara z Super Expressu. Chciałem dopytać, no bo mówi pan, że robi pan to wszystko dla dobra drużyny, to no, jak rozumiem zmienia pan kapitana, ponieważ kapitan był zły. Pod jakim kątem złym kapitanem był Robert Lewandowski, a pod jakim kątem lepszym kapitanem będzie Piotr Zieliński?
To jest, dzisiaj ta drużyna potrzebuje takiej osoby jak Piotrek Zieliński i uważam, że Piotrek jest bardzo dobrym człowiekiem wprowadzającym, jeżeli chodzi o tutaj atmosferę, wprowadzającym młodych zawodników i to różnie w życiu bywa, dlatego następują zmiany. Ja uważam, że dla dobra, to co powiedziałem już tu wcześniej, dla dobra reprezentacji, dla dobra tego, żebyśmy ciągnęli to dalej w tych eliminacjach, zrobiłem taką zmianę i uważam, że to jest dobra zmiana dla tej reprezentacji.
To jeszcze na koniec dopytam, czy brak najlepszego piłkarza w historii dla tej reprezentacji to jest dobro tej reprezentacji? I chciałem zapytać jeszcze o te słowa Roberta Lewandowskiego z wywiadu, kiedy on mówi, że rozmowa trwała kilka minut, po kilka chwil ukazał się komunikat na stronie PZPN-u. Sposób, w jaki zostało mi to zakomunikowane, naprawdę jest dla mnie zaskakujący. Więc pytanie o to, czy
No nie jest, akurat przedstawiłem tutaj na początku czasowo, jak to wyglądało i godzina czasu była między rozmową naszą a ukazaniem się tego na stronie i jest to naturalna kolej rzeczy. Nigdy nie będzie dobrej chwili i nigdy nie będzie dobrego momentu na zmianę kapitana. Ja podjąłem taką decyzję, uważam, że ona jest dobra dla zespołu i zrobimy wszystko, żeby jutro wygrać to spotkanie, żeby zadowolić kibiców i dobro reprezentacji Polski jest dla mnie najważniejsze. I jeszcze raz dziękuję mu
ja jestem dobrym, panie?
za te lata, które był, bo na dzień dzisiejszy się pożegnał z kadrą, ale życie przynosi różne scenariusze.
To było ostatnie pytanie. Bardzo Państwu dziękujemy za udział w konferencji prasowej.
Dziękuję bardzo.
15 minut treningu będzie dla Państwa otwarte.